Będziemy pokazywali dzisiaj setup do martwego ciągu sumo, najbardziej męskiego ćwiczenia na świecie. Będzie je wykonywał Brzyd. Ja będę tłumaczył, jak to wygląda moim okiem. Zaraz założymy tutaj trzysta kilo na sztangę. Brzyd zadeklarował się, że jest w stanie podnieść ten ciężar bez żadnej rozgrzewki.
Tak było.
Także sprzedam mu parę tipów i myślę, że będzie bardzo lekko.
A odcinek prowadzi Grzegorz, tak jak ostatnim razem, ponieważ Grzegorz przyjmuje nowych zawodników na prowadzenie naszej ekipy, więc zapraszamy chętnych do kontaktowania się z nami. My Was przekierujemy dalej do Grzegorza i będziecie silni, piękni, tak jak on.
Tak, jeśli chcecie mieć taką mapę, siadać trzysta dziewięćdziesiąt kilo, nie mając ogromnego brzucha, zapraszam do współpracy.
Tada! Ty właśnie komuś pocisnąłeś?
Nikomu konkretnie.
<laughs> A, okej, dobra, no to może tak.
Generalnie mówię, że jest to plus.
No jest to plus, zgadzam się, jest to plus.
Ja to powiedziałem szczerze, <laughs> zanim pomyślałem o kimkolwiek. To wiesz, lepiej dłużej dźwigać trzysta dziewięćdziesiąt niż krócej.
Tak, zgadzam się.
No dobrze, także w mojej wersji martwego ciągu sumo, w setupie, który ja stosuję już od dłuższego czasu, który dał mi możliwość wyprogresowania na całkiem średni poziom mojego boju.
No mniejszego niż ile? Mniej niż trzysta sześćdziesiąt dwa, tak?
trzysta sześćdziesiąt trzy dokładnie, czyli więcej niż jegomość obok.
A na zawodach ile? Ile na zawodach zrobiłeś?
Na zawodach się nie liczy.
A, okej, dobrze.
<laughs> Proszę się ustawić.
<laughs> Nie pyskuj, ustaw się.
No.
Jak szeroko mam się, Grzegorzu, ustawić?
Proszę pana, stajemy tak szeroko, jak tylko e, nam będzie najwygodniej, jak będziemy w stanie robić ćwiczenie bez bólu, bez dyskomfortu.
A, to bez bólu, to mniej.
Nie o to chodzi, żeby...
Okej, dobra.
<laughs> Wiadomo, nie stajemy tutaj do pozycji semi-sumo, nie stajemy tutaj do pozycji klasycznej.
Dobrze, że tu dałeś to.
Raczej unikałbym też stawania przy samych krążkach, ponieważ może to być dosyć ryzykowne. Jest spora szansa, że opuścicie minimalnie krzywo sztangę, zwłaszcza jeśli macie na przykład krzywy pomost na siłowni. Sztanga delikatnie przesunie się w bok, no i nie macie palców. Także to mały minus. Stajemy sobie, tak jak mówiłem, tak jak nam wygodnie, około dwudziestu centymetrów od krążków. Ile to jest dwadzieścia centymetrów? Każdy ocenia, każdy ocenia według swojej skali.
Każda dziewczyna to wie. <laughs>
Jest to na pewno bardzo dużo, <laughs> bardzo duża odległość, co by, co by nie mówić.
Według swojego pisiora. Tyle, stary, tyle to jest dwadzieścia centymetrów.
Praktycznie niewyobrażalna.
Tu, no dla mnie to jest akurat tak, że na znacznikach mniej więcej mam piszę, mniej więcej, czy jak zejdę, to mam trochę szerzej. No.
Tak, jeśli chodzi o ustawienie stóp, ja rotuję stopy mniej więcej w tym stopniu, żeby piszczel tą płaską częścią praktycznie był równo ze sztangą, także to będzie taka prosta wskazówka do tego, jak sobie usystematyzować to ustawienie. Patrzymy po prostu, czy piszczel jest gładko przy sztandze. Jeśli już dostawimy tą nogę, bo oczywiście nie stajemy przy samej sztandze, żeby uniknąć tego, że jeśli będziemy ciągnąć, będziemy sobie przeszkadzać swoim własnym ciałem w zakończeniu tego boju. Czyli stajemy minimalnie od sztangi kawałeczek, tak żeby być w stanie sobie dobrze zejść na tej nodze i wtedy dopiero dostawić się do sztangi.
Jak się popatrzycie z góry, to powinno mniej więcej wyjść, żeby sztanga wychodziła nad środkiem stopy. Tak, plus minus. Czyli tam, gdzie macie sznurówki, jeżeli macie. Jak nie macie sznurówek, to musicie robić klasyka.
Przechodząc dalej, jeśli chodzi o chwyt, zależy on oczywiście od tego, jak szerokie macie bary. Mam bardzo szerokie bary, ale łapię tak jak idzie bark, tak mniej więcej łapię, żeby ręce były w stanie tutaj płynnie przejść do lockoutu. Nie były za szeroko, bo wtedy już oczywiście będziemy sztangę musieli minimalnie wyżej podnieść. Tego nie chcemy. Chcemy podnieść sztangę jak najniżej tylko się da, żeby zaliczyć jak najwyższy ciężar i nie zmęczyć się. To jest bardzo ważne. No i nie łapiemy oczywiście za wąsko, bo będzie nas tutaj ciągnąć do przodu, nie pozwoli nam to do końca odciągnąć barków do tyłu na lockoucie i bój będzie spalony.
Czyli nie robimy tego, bo łopatka będzie wyciągnięta.
I nie robimy snatch gripa.
Tu jak jest, to będę mógł sobie wypchnąć klatkę do przodu fajnie.
Dobrze, ja najpierw pokażę na sobie, żeby tutaj była taka wskazówka dla tych, którzy są bardziej wzrokowcami. Zaraz będzie też wskazówka dla tych, którzy są bardziej słuchaczami. Stajemy tak, żeby nie było dyskomfortu. Ja łapię na tej szerokości. I jeśli już jestem w tej pozycji, prostuję sobie w miarę plecy. Staram się nie być w takiej pozycji, nie być też przeprostowanym, żeby mieć tutaj możliwość jeszcze manipulacji tą pozycją. Jeśli chwyt jest już gotowy, w zależności jak łapiecie, ja łapię na zamek, wyciągam sobie luz, sprawdzam, czy chwyt dobrze siedzi. Naciągam lekko sztangę, co jest bardzo ważne. Deadlift bar pomaga Wam się lekko wyciągnąć jeszcze. Jeśli wyciągniecie deadlift bar w górę, jesteście w stanie wejść w wyższą pozycję i tym samym zacząć ciąg wyżej niż zaczynacie na przykład na sztywnej sztandze, co jest bardzo dużym plusem na dużych ciężarach, bo jesteście w stanie te parę centymetrów sobie na początek ukraść dla siebie. Także to dobra wskazówka. Polecam.
Ale cię oświeciło.
<laughs> To ludzi teraz oświeciło, jak się dowiedzieli. Także jeszcze raz, ustawiamy sobie wszystko tak, jak mówiłem wcześniej. Naciągamy sztangę i teraz przyciskając jakby cały swój tułów do przodu, do sztangi, wciskamy się w ciasną pozycję tutaj i staramy się wektorem siły prosto do góry podnieść sztangę, ale wyobrażając sobie, że ciągniemy barkami, a nie staramy się podnieść ciężaru biodrem. To też ważna wskazówka, bo jeśli będziecie próbowali ciągnąć biodrem, będzie to bardzo prosto zrobić w ten sposób, co będzie powodowało niepotrzebne napięcia tutaj w tyle pleców, na górze, jak i na dole. Także tego chcemy uniknąć. I powinno to wyglądać mniej więcej w ten sposób.
Teraz brzyd.
Kieruj mną, co mam robić?
Kieruję tobą.
Mhm.
Tutaj pozycja mniej więcej prosta. E, musisz e, znaleźć sobie takie miejsce, żeby minimalnie ugiąć się na nogach, żeby mieć możliwość właśnie ruszania przód, tył całym tułowiem, ale nie wkręcania samego biodra, tylko właśnie ruszania swoim tułowiem przód, tył. Musisz to sobie dobrze wyczuć. No i teraz na początek naciągasz sztangę w górę barkami. Później wciskasz cały swój tułów do przodu, starając się wypiąć klatę do góry. No i teraz prosto do góry. I na górze jeszcze taki ważny element. Musimy troszeczkę odciągnąć mocniej barki. Nie kończycie tak jak brzyd, żeby wam nie spalili boju na zawodach. <laughs> Co może nie do końca zawsze będzie e, idealnie zdrowe, ale pamiętajcie, że chodzi tutaj o wynik. Nie zawsze chodzi o to, żeby być idealnie zdrowym. Jeśli chcecie być idealnie zdrowi, musicie trenować fitness, a nie trójbój siłowy. E, także będzie trzeba tutaj wykonać ten ruch i musi on być mocno zaakcentowany, żeby nie było żadnych niedomówień na starcie.
Niestety. Plusem tej techniki na pewno jest to, że, bo ja totalnie inaczej się składam do martwego ciągu, tu jest dużo łatwiej wybrać luz, bo ten luz jakby jest najważniejszą częścią składową tego setupu, czyli na początku się wybiera luz i później dopiero się wchodzi w odpowiednią pozycję, która jest troszeczkę korzystniejsza mechanicznie przez to, że ten luz jest wybrany, czyli że sztanga jest nie w tej pozycji, tylko że już jest tu, więc jest to troszeczkę korzystniejsze. Wiadomo, że im więcej tutaj będzie ciężaru na sztandze, tym mocniej będzie można wygiąć sztangę i w lepszą pozycję będzie można wejść, prawda? Także tutaj na pewno to jest dosyć dużym plusem. Może to być ciekawe rozwiązanie dla kogoś, kto nie kuma tego, co zrobić, kiedy cały czas mu biodro ucieka do góry w trakcie martwego ciągu i nie czuje napięcia na całej tylnej taśmie. Bo tak jak powiedziałem, ja się zupełnie inaczej składam. Ja wchodzę wręcz w za niską pozycję tu, przyjmuję sobie pozycję tak, żebym był jak najbliżej przyklejony i z tego sobie wstaję. No, u Grzegorza widzicie, totalnie od innej strony jest budowanie tej pozycji. Także próbujcie, bo coś innego zupełnie.
Najważniejszą wskazówką do dobrania odpowiedniej pozycji w waszym martwym ciągu będzie to, żeby po prostu testować różne pozycje, sprawdzić, która wam najbardziej siedzi, w której jesteście w stanie najwięcej podnieść kilogramów. To będzie bardzo dobry wskaźnik tego, czy pozycja jest dla was dobra.
Tak, zgadzam się. Coś jeszcze, Grzesiu, chcesz dodać?
Jeszcze tutaj mały tip, jeśli już jesteście sztangą w połowie ruchu, możecie sobie pomyśleć o tym, że chcecie najpierw zablokować nogę dosyć dynamicznie, ale nie może to być zbyt szybki moment, bo jeśli zablokujecie nogę już tutaj, to stanie się to i zostaniecie ze sztangą z przodu. Ale jeśli już jesteście blisko lockoutu, jesteście mniej więcej w tym miejscu, To warto najpierw zablokować kolano, żeby czwóra, jeśli macie problem i macie dużą czwórę jak ja, niestety mam dużą czwórę, to ona ucieknie do tyłu i da Wam idealny, idealne miejsce, żeby zakończyć bój bez przeciągania właśnie mocno przez tą czwórę. Nie będziecie musieli sobie mocno zdzierać skóry z nóg i będzie Wam łatwiej zakończyć bój.
Tak, przy czym istotna wskazówka dalej do tej wskazówki jest to, żebyście cały czas pilnowali, gdzie jest wasz środek ciężkości, żebyście przy tym nie uciekli za bardzo na palce albo gdzieś w trakcie boju za bardzo na piętę, czyli cały czas myślcie, starajcie się wyczuć tego, gdzie, czy równo dociskacie całą stopę. No i to, co już parę razy mówiliśmy u nas na kanale, chcecie raczej wykończyć cały ruch nogą. Chcecie po prostu pchać nogą w ziemię i e, odepchnąć cały świat od siebie, czyli trzymacie sztangę w rękach i robicie leg press całym światem, a nie chcecie tutaj niczego ciągnąć, wsadzać biodro. To biodro i tak wejdzie samo w odpowiednie miejsce, nie musicie się wcale nad tym zastanawiać. Jeżeli noga zrobi, co powinna i utrzymacie neutralną krzywiznę biodra, to to biodro samo sobie wskoczy we właściwe miejsce, we właściwym czasie i na dobrą sprawę w ogóle nie będziecie musieli o tym myśleć.
No i to chyba tyle.
Tak.
Pamiętajcie również o tym, żeby robić dobry bracing podczas podnoszenia, bo to pozwoli Wam właśnie zachować proste plecy podczas boju. To będzie równie ważne jak cały setup, który przed chwilą pokazywaliśmy. No i to tyle.
Arnold na Twoim obrazku ma misia, się przydało. Ja teraz dopiero zauważyłem, że on tak słodko śpi.
Ja też śpię z misiem. Ale mój miś jest żywy.
O, o, jakie to było słodkie. E, dziękujemy standardowo. Wpisujcie w komentarze, co tam Wam się podoba. Możecie jakiś kawał opowiedzieć albo ciekawostkę o zwierzętach. E, I zapraszamy do następnego odcinku. Pozdro!
Czekamy na Wasze opinie. Pozdrawiam.